Czemu jestem...
O, no.
Czemu mam policję?
Czemu jakaś osoba dziewięć tysięcy za moją głowę wystawiła?
Czemu to ten sprzedawca strzela?
<laughs>
Wjechałeś do sklepu!
Nie, wy nie wierzę mi w dupsko, zostaw mnie.
Chciałem tylko buroki zamówić. No idioto! O, zmienię sobie samochód, jak prawdziwy polski Polak.
Stary, zmiażdżyłeś mnie helikopterem.
Nie!
No stary, ktoś mnie wychodzi.
Kto to był?
Samochód ukradł!
Ten ziom cię zarąbał. What the fuck? Kto tak nawala?
Mówiłem, żebyśmy zrobili własną sesję, bo o tej porze grają jakieś wodogłowia, stary.
Wodo.
Podwieź mnie!
Chodź, wezmę cię, no chodź, chodź.
Ile policji?
No chodź szybko. Chodź, to jest pełno policji, jest, chodź.
Ja so- muszę.
Wiem.
Dobra, jaki jest cel? Chodźcie, jedziemy tam, gdzie Trevor mieszkał.
Proszę.
Tam będzie spokój, ej.
Po broń, proszę mnie zawieźć.
W mieście... Po broń? No to tam jest na pustyni broń przecież, no kuźwa. Daj znacznik na Trevora dom.
Ja nie znam Trevora domu.
No kuźwa, tam przy tym takim dużym zalewie.
Już masz, proszę.
Na pustyni, jedziemy.
Uważaj, człowiek w motorze.
sześć kilometrów, to za, za chwilę tam będziemy.
Ej, za, zaznacz Rodi, bo jestem upośledzony.
Chodźcie chłopaki, jedziemy tam.
A, bo, no dobrze.
<laughs>
I gdzie jedziemy?
Ale jadę szybko, nie multi?
No, kurczę, aż bez trzymanki.
Stanął ci? Stanął ci?
<laughs>
<laughs>
Dobra.
Nie, jeszcze nie.
Aha, a za chwilę stanie, uważaj. No no zabij go!
<laughs> Zagapi...
Fucking no!
No czemu ktoś do mnie na stypę?
Zagapiłem się.
Może...
<laughs> Co jest grane?
No sobie dałem ten.
Jakiś idiota do mnie dzwoni na Skype'ie. No kurde, gruby Kuba.
Okej, zabiłem go, zabiłem go, zabiłem go. Okej, to stójcie tam, gdzie stoicie, ja zaraz przyjadę.
Yeah. Machajcie. Ej, to wygląda z jakiegoś horroru, jak taki, wiesz, jedzie taki pojazd.
<laughs>
What the fuck?
Że on w ogóle nie wyskoczył.
Patrzcie w tą stronę, co ja, Rodioser.
Jest grawitacja minus milion,
Mam...
Dobrze.
no.
Yeah.
Wow, wow. Dobra. Oj.
Ten, nie, nie wyszło.
No dawaj, Remigiusz.
A, ła.
What the fuck, Remek, debil.
Przepraszam, musiałem, za długo już tam siedzieliście. Chodźcie coś zrobić fajnego.
Idziemy.
Jedziemy.
Zabijajcie tych ludzi, bo nas zabiją.
Nie.
Nie, my tylko chcemy jechać.
No.
Mmm, mm, chłopaki, ała, ała.
No przeje...
Jedź do tyłu.
Dawaj, Miosek, skakuj.
O. Dzięki.
What the fuck, no.
O, popatrzcie, tam jest mój samolot, ale on jest dwuosobowy, no to niestety.
Co jest z tymi helikopterami?
What the fuck?
What the...
Co się stało?
Ej, ale czemu one leżą? One poszły spać?
Ile, witam, ile kosztuje bilet? I zostałem zabity.
Twoje, twoje życie, gnoju.
<laughs>
Ktoś do mnie strzela?
Ej, ja nie wiem, na kogo czeka ta policja. On chyba, on chyba idzie się wysrać.
Że nikt.
On się tak... O, wiedziałem, wiedziałem, on idzie srać.
Przestań to biedny.
On sra.
Patrz.
<laughs>
Kurde, Remek! No nie strzel do mnie, rezigiusz!
Proszę.
What the fuck?
No co, co, co to jest?
LOL, zabiłeś mnie, gdy wchodziłem!
Ej, ja też chcę tam wejść.
<laughs> Co jest grane?
Remek, nie strzelisz mnie, chroni mnie Kuktas.
Halo, kto... Halo, halo, kto to jest?
Nie dasz rady. Haha, jestem...
Ej, kto, kto tutaj stoi?
O, dobra, dasz radę. Dobra, dasz radę!
<laughs>
Szybko!
Ała.
Jak? Ale kucłeś, gdybyś to widział, Miosiu.
<laughs> Myślałem, że moje...
A ty skacz, skacz, małpko, skacz!
Ej, rasisto!
<laughs> Taki śmieszny.
Ej, mam taki hangover, jestem na jakiejś pustyni i jestem tylko w spodenkach i bez koszulki. Ktoś mnie chyba tutaj zostawił.
Czy, czy tutaj są... Wiecie co wam powiem? Ja nie mam z wami nic wspólnego.
Dobra, ja też lecę. Goodbye, my lover. <laughs>
O, masz ten. Ja, ja, spadochron, ja też chyba mam, nie?
C.
A ja, ja nie miałem.
Każdy ma. Otwiera się spadochron! Jak spadochron!
No to X, X, X.
Jestem kolorowy.
<clears throat> No i gdzie jesteś? O, multi w drugą stronę leć, w drugą stronę.
Którą?
No. No zawracaj, zawracaj ze mną, ze mną, ze mną, chodź.
Latać!
Co?
Nie umiem tym latać, jak się tym lata?
No chodź, musimy tam policję przylecieć.
Ej,
Uuu.
<laughs> O fuck, strzelają do mnie w powietrzu.
to
Te helikoptery.
Ej, tu jest policja, strzela. No zabij mnie w powietrzu! I chodź sobie jakieś polowanie zrobimy na siebie. Na pustyni czy coś.
Dawajcie, albo tutaj, w puszczy. Nie ja, nie ja!
Białowieski? <laughs>
Przez czarne nie znaczy, że macie mnie bić.
Gdzieś biegam jak te zwierzęta w lesie. Ale będziemy strzelać.
No i wylew.
Ja tylko wiesz, że Remek, nie, że oni nie mają nawet snajperów.
Kurna!
<laughs> Jak on dziko biega. <laughs> Ale patrz, nie da się normalnie, się nie da, kurwa. <laughs>
Ej, biegnę w błocie i w wodzie naraz i biegnę tak wolno.
Ała, no kurwa. Ej, zarąbał mnie.
Jest! Ugrzęzłem w gównie. Mm.
To już... To już nie jest wasze naturalne środowisko, nie? O! Ale dostał banie.
Gin! To jest dochodząca małpa.
W ogóle ja gubię policję, a tutaj jadę do...
No zajebiście umarłem dla ciebie, Remek.
Ja cały czas żyję, mogłeś ze mną zostać.
Remek jesteś?
Ja... Ja pływam i moczę swoje jaja.
<laughs>
Co?
Remek ma swój świat.
Remek ma autyzm w takim razie.
Znajdźcie mnie i moje mokre jaja.
Ty jesteś naprawdę... Kto to do mnie dzwoni? Lester do mnie dzwoni. Nie odbieram.
O ty buntowniku.
Lester do ciebie dzwoni?
No. Mówi siema multi, kiedy Minecraft. <laughs>
A to tak, tak do ciebie teraz dzwoni Lester?
No.
I co powiedział?
No mówi, siemaneczko, nagrywasz teraz z Remkiem? Ja mówię, no. Minecraft! What the f...
Ej, Lester dzwoni. Ej, Lester dzwoni.
Halo?
Ja z chęcią z tobą, z tobą sobie pomoczę jajka.
Jezu, wy jesteście obrzydliwie gejowscy.
Nie, to po prostu ty jesteś homofobem.
No to jest fajne? <laughs>
Nie wyzywaj, to, że mamy brodę i jesteśmy kobietami, to nie nasza wina.
Jesteś wurst.
Jesteś wór.
To, że nazywam się Kiełbasa, to też nie moja wina. Nawet nie moich rodziców.
Jesteś wurst.
Remek, jak ty tam?
Kurna!
I gdzie on moczy te jajka?
<laughs> W moczorni. Co?
<laughs> Oje!
W moczorni.
No.
Musicie, musicie się wyspinać na samą górę.
O Boże, naprawdę jestem na górze.
Co? Ale how?
Teraz zastanów się, jak tam wlazłem.
Wiem, jak on wlazł. Tu jest taki bóg, że można przez ścianę.
Nie, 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 nic z tych rzeczy.
Chodzi o... Czekaj, ten dach?
On się tu podsadził chyba, nie?
No, czekaj, Multi, weź mnie na opka.
No właśnie nie. <laughs> Jaki cioty.
Weź, weź mnie na baranka, a ja wskoczę. <laughs> Ej, dobra, już widzę gdzie, już widzę, chill.
Ta?
No, nie, nie, to chyba nie tu. Czekaj, jakby tu wejść parkurem.
Baba, masz grubą dupę, odsuń się.
Parkour! I chuj, spadłem.
Poczekaj, ja sprawdzę. Ja to rozkminię zaraz, kurwa.
Ej, jestem w... Jestem, jestem, jestem.
Yo.
A,
<laughs> Fajne miejsce, nie?
Chodź, moczymy się?
no, tędy, tak myślałem, no.
Ja tak myślałem, kto ci pomógł.
Patrz, a Rodi czeka na jakiś helikopter, żeby tutaj się wpierdolić.
<laughs>
Cicho, skąd wiedziałeś?
<laughs> Wiedziałem.
Patrz.
Patrz, ja pływam, a on chodzi.
Patrz. Wow.
Mówię.
What the... What the fuck? Co się stało?
<laughs> Się zesrał.
Czekaj, multi, multi, uważaj, rakietnica do ciebie leci.
Nie, nie! Nie!
<laughs> O, myślałem, że jeszcze przeżyjesz.
Ej. Ej, nie mogę iść na party, bo jest za dużo ochroniarzy i mnie zabijają.
Czekaj.
Dobra, ja jadę, a wy przeskakujecie.
O, auto.
Co?
Ale ładne autko, mmm.
Dawaj.
Chodź, Miosek, ty też tam jeszcze stoi.
Ale nie możesz jechać aż tak szybko.
Hi, I'm Dorian Miaskowski and welcome Jackass.
Musisz...
No, to jest dobre, dawaj, Jackass, no.
Robimy jackass. Te, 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 te. Dobra, uwaga. O, przeżyłem!
A na mnie się zatrzymałeś.
Yeah! Patrz, robią mi zdjęcia. Witam serdecznie, zróbcie mi.
Patrz, narobię zdjęcie.
No, dawaj, dawaj.
Ej, to ja z Jackass mała stała się pała.
Nogi rozłożone, ręka do góry, patrz ją.
<laughs> Takiego dostała K O, że się nie podniesie już.
Yy, Remek, nie zatrzymuj się, nie? Jedziesz po prostu...
Jestem hardcorem.
To stójcie jeden po drugim, no.
Dawaj.
Wow!
Nic mi H P nie zabrałeś, to?
Ale...
Ja pierdzielę. No super.
Co to było pod koniec, Multi? On ci rozmiażdżył tam.
On leci jeszcze!
O, fajne auto.
Yy, kurde!
No Multi!
Wbie- Wjedźcie od razu w bramę, tą, którą ja, przy której ja stoję.
W bramę, w bramę, w bramę, no.
W bramę, debil.
What the fuck?
Masz zamkniętą?
Ja uciekam za dużo policji. No ta jest zamknięta, ale ona się otworzyła już,
No ja mam zamkniętą. Czekaj.
No okej, a
zbagowała się.
O!
no teraz widzisz?
O, fuck!
Widzisz?
Ja pierdzielę!
Na pomoc.
Gdzie ja
Ej, po,
Bo to musi
lecę?
chodźcie.
człowiek tam stać.
What the fuck?
Tak.
Leć multi moim samochodem. Nie, ty jesteś za gruby.
Ja cały czas lecę, chłopaki.
Ej, ej, a, a...
What the fuck?
Chciałem tym wozem.
Ale da radę, bo
A.
Ej, dopiero teraz
widziałem...
Remek, gdzie ty jesteś?
wylądowałem. Dopiero teraz wylądowałem.
O ja pierdzielę, ja widzę na mapce, gdzie ty jesteś.
Czajcie bazę?
Gdzie ty jesteś? What the fuck? Całą grę mi zacięło!
No, zdechłem.
Ej! Mam dwa F P S y, lecę w powietrzu!
<laughs>
What the fuck? Całą grę mi zacięło, mam dwa F P S y!
What? Jak ci zostało?
No zobacz, Remek, na Skype'a.
No widzę, widzę, masakra. Co, kończymy?
Nic nie mogę zrobić, patrz. No.
Parkour. Jeśli filmik ci się spodobał, daj łapkę w górę, daj do ulubionych i subskrybuj mój kanał po to, by być na bieżąco. No, także ja spadam, a wy oglądacie kolejne filmiki. Na razie!